Jeśli potrafisz wtedy zimną krew zachować, gdy inni winią cię, że sami ją stracili, i małoduszność tę bez gniewu im darować, i wierzyć sam, gdy inni w ciebie już zwątpili… Jeśli potrafisz czekać, choć nic się nie ziści, gdy kłamią ci, samemu kłamstwem się nie splamić, gdy nienawidzą cię, nie żywić nienawiści, jałowych rad nie dawać, nie truć się skargami… Jeśli potrafisz widzieć prawdę Twą zmienioną w pułapkę, którą łotr na głupców przygotował, lub znaleźć pracę Twą wyśmianą i zniszczoną, i nie załamać się, i podjąć ją na nowo… Jeśli potrafisz zebrać wszystko, coś zgromadził, na jednej naraz to położyć szali i stracić wszystko, i zacząć od początku, i ani słowem się nikomu nie pożalić… Jeśli potrafisz swój wysiłek ciągle wzmagać w minucie każdej coraz mocniej i potężniej… Twoją jest ziemia razem z tym, co z niej uczynisz, i wtedy, synu mój, prawdziwym jesteś mężem.